Idzie właśnie.
Tak?
Tak?
<laughs> No to witamy się. <laughs> Witajcie moi drodzy, z tej strony Daniel Kubach, serdecznie pozdrawiam. Jest ze mną Marcin Oniszczuk.
Cześć, cześć. Witaj.
I słuchajcie, cieszymy się, że jesteście z nami w Trójmieście, gdzie podzielimy się wiedzą na temat, jak zostać influencerem krok po kroku, czyli od etatu do influencera. A skoro jesteśmy w Trójmieście, w związku z tym kilka słów opowiem o tym akurat pięknym trzy mieście, czyli trzy miasta. Jest to Gdańsk, Gdynia i Sopot, oczywiście dołączone jeszcze gminy ościenne. Trójmiasto, gdyby było stolicą Polski, byłoby szóstą stolicą nad Morzem Bałtyckim europejską i też największą, co, czyli największą co do wielkości, ilości mieszkańców. Mamy pięć stolic europejskich nad Morzem Bałtyckim, takie jak Sztokholm, Helsinki, Tallinn, Ryga oraz Kopenhaga. Trójmiasto byłoby tą szóstą stolicą, ale wiadomo, nie jest. Trójmiasto liczy półtora miliona mieszkańców, jest nad Zatoką Gdańską, jest pięknie położone i coraz bardziej ładnieje, coraz bardziej mi się ono podoba. W związku z tym często tutaj bywam nie tylko w interesach, ale też rekreacyjnie, dlatego też zapraszamy. Ale przechodzimy do naszego tematu, czyli jak zostać influencerem krok po kroku. Przede wszystkim dlaczego warto nim być. siedem i pół miliarda ludzi żyje na świecie. siedem i pół miliarda, z czego połowa korzysta z internetu. Akurat aż połowa ludzi. Zobaczmy, że w Polsce osiemnaście milionów mamy internautów, z czego pięćdziesiąt dziewięć procent korzysta z opinii innych, a kupując produkty właśnie przez internet. W związku z tym warto być influencerem, ale pytanie, co to jest influencer? Może Marcin, kilka słów powiesz, co to jest, kim jest influencer?
Influencer generalnie rzecz biorąc to jest człowiek, który wpływa, ma wpływ na innych ludzi, ma dotarcie, tak? Czyli jakby też kreuje mm, opinię, czy, czy w ogóle kieruje doświadczenia w jakimkolwiek temacie, w jakimkolwiek produkcie czy usłudze, tak? E, ludzie go lubią, ufają mu i dzięki temu po prostu kupują jakieś tam produkty czy usługi w zależności od tego, co on po prostu promuje. Czy jest też, e, powiedzmy, dostarczycielem tych produktów, czy ewentualnie jest tylko partnerem po prostu i ma prowizję na przykład partnerską.
Czy to jest taki nowoczesny wpływacz?
Wpływacz, tak, <laughs> dokładnie.
Tak, kiedyś, kiedyś mówiono, może taki freelancer. Freelancer tak. To jest takie szersze określenie, czyli ktoś, kto pracuje bez etatu, ktoś, kto pracuje na przykład na własnej działalności gospodarczej lub na umowie zlecenia, tak jak programista, grafik, człowiek na przykład, o, może być to być na przykład prawnik, teraz coraz więcej prawników, słuchajcie, jest to prawnicy są influencerami. Dlaczego? Pracują, zwany prawnik in home lub in company. Nie mają swoich kancelarii, tylko dojeżdżają do klienta tam, gdzie klient się znajduje. Także nawet prawnicy są już influencerami. Jest dwóch lekarzy, których znam w, w Warszawie, którzy dojeżdżają do klientów motorami, słuchajcie, tacy lekarze influencerzy, to jest też niesamowite. Motorami szybko możemy zamówić sobie lekarza do domu, który przyjdzie do nas z wizytą. Ale jak powiedzieliśmy, influencer to jest wpływacz, osoba, która wpływa na media, wpływa przede wszystkim na swoje środowisko. Do niedawna influencer był odbierany jako ktoś, kto ma dużo fanów lub followersów. Ale co się okazuje, że są osoby, które mają mnóstwo fanów, mnóstwo followersów, ale niestety nie potrafią nawet sprzedać, albo nie potrafią dotrzeć do tych fanów, nie potrafią mieć na nich wpływu. Czyli nie są to influencerzy, to są to zbieracze, może powiedzieć, fanów lub influencerów. Marcin, może ty powiedz coś więcej o tej pani, która nie sprzedała, sprzedała trzydziestu koszulek.
Tak. Dokładnie, tak. Generalnie jest taka, no było ostatnio no, głośno na ten temat, gdzie e, jedna pani miała dotarcie, powiedzmy, czyli miała tych subskrybentów na Instagramie pół miliona aż, no ale nie udało jej się na przykład trzydziestu koszulek sprzedać z jakimś tam po prostu napisem, tak? Miała jakaś tam kampania była, miała koszulki do sprzedania i po prostu nie udało jej się nawet trzydziestu, tylko trzydziestu, no co to jest na pół miliona? No ale z tego to się bierze, bo tych followersów po prostu nie zbierała organicznie, tak? Tylko zbierała po prostu na zasadzie botów, na zasadzie wykupu takich lajków, subskrybentów, no i tak to wygląda. A to powinno być naturalnie zrobione, nie?
Czyli co się okazuje? Czyli firmy już nie chcą zlecać osobom, które są właścicielami, może powiedzieć, iluś tam fanów czy followersów, nie chcą zlecać kampanii, lecz wolą się rozliczać za efekt. Co znaczy, że zapłacimy Ci prowizję za efekt. Czym więcej Twoi ludzie kupią, tym więcej oczywiście zarobisz. W związku z tym influencer w tym obecnym modelu, w modelu przyszłości też i tym, który teraz wchodzi, jest to osoba, która na przykład promuje sklep internetowy, na który kieruje swoich fanów czy influencerów, którzy, których, których followersów, przepraszam, którzy docierają do tego sklepu i robią zakupy i za to otrzymuje prowizję albo jednorazowo, albo z każdym zakupem, jak to ten klient kupuje. To jest taki właśnie nowoczesny influencer, nowoczesny wpływacz, wywieracz wpływu, nowoczesny zawód przyszłości. A dlaczego zawód przyszłości? No, etaty. No to jest kolejny powód. Czytam się dużo o robotach. Roboty zastępują etaty, niedługo samochody będą same jeździć, roboty będą wykonywać operacje, roboty będą udzielały nawet konsultacji prawnych. W związku z tym, gdzie miejsce dla człowieka, który chce pracować? Marcinie, według Ciebie, co to będzie z etatem?
Znaczy, no to widać, tak? Generalnie etat jest problematyczny. Oczywiście on jest bezpieczny, można powiedzieć tak w cudzysłowie, troszeczkę bezpieczny dla osób, które, które chcą mieć ten etat, czyli bezpieczną, stałą pracę, ale no, on jest pewny o tyle, o ile w poniedziałek mamy pracę, nie? Czyli w niedzielę wieczorem tak jest dziwnie u tych osób, które pracują na etacie, że jakoś tam gula im tutaj trochę siedzi, pod gardło podchodzi i, i się zastanawiają, czy jednak mają tą pracę, co, co, co powie jutro szef, czy, czy po prostu będą, będzie z nich zadowolony i tak dalej. No i kwestia jest taka, że dla nich jeszcze dzisiaj to jest ok, ale problem polega na pracodawcach, którzy no, widzą, jakie są koszty pracy, zresztą Daniel sam o tym wiesz, jakie są koszty pracy, że tak naprawdę zapłaci dzisiaj trzy tysiące złotych pracownikowi, no to trzeba tak naprawdę cztery i pół ponieść kosztów albo pięć, <laughs> tak? No i kwestia jest taka, że no pięć i pół, nie?
pięć i pół, no.
No i kwestia jest taka, że to nie jest po prostu mm, efektywne i będzie, będzie powoli, no, od, będziemy odchodzić od tego, tak? Czyli cała, cała Polska, w ogóle cały świat od tego będzie odchodził. I jest czas, żeby wziąć po prostu odpowiedzialność za swoje życie, czyli zrobić coś takiego, żeby być wynagradzanym za to, co tak da, naprawdę de facto zrobiliśmy, tak? Czyli nie za czas pracy i to też jest dla nas korzystne, bo nie jesteśmy wynagradzani za czas pracy, czyli powiedzmy, nie wiem, przepracowaliśmy dziesięć godzin w ciągu dnia i zarobiliśmy dwadzieścia złotych za każdą godzinę, tylko po prostu w tych dziesięciu godzinach na przykład zrobiliśmy dla, dla firmy przychód dwudziestu do trzydziestu tysięcy i dostajemy z tego pięć procent na przykład. Czy to nie jest lepsze? No jest. I oprócz tego jesteśmy um, efektywni i sami wiemy, jaką mamy wartość, tak? Czyli nie, nie zamieniamy swojego czasu na pieniądze, a my jesteśmy tego zwolennikami, prawda, Daniel?
Tak, oczywiście.
No właśnie. O, no
W Tak, tutaj. <laughs> Idziemy na dwie kamery, w związku z tym są to dwa live'y równocześnie.
Tak.
Jeden jest na moim fanpage'u, drugi akurat na, na Marcina.
Tak. Tak.
W związku z tym akurat widzicie dzisiaj stereo. Znaczy my widzimy stereo i ten, potem zrobimy z tego stereo film.
Tak. Tak, dokładnie.
Tak, Marcin powiedział właśnie o etacie, tak? Etat jest problemem. Natomiast ktoś, kto jest na etacie, nie powinien go od razu rzucać, jeżeli chciałby się rzucić w wir pracy i zarabiać pieniądze, większe pieniądze niż na etacie, ponieważ jest oczywiście ryzyko.
Oczywiście.
Zawsze jest ryzyko. Przedsiębiorcy ponoszą to ryzyko. Natomiast najprostszym sposobem jest to, żeby nie zostawiać swojej pracy, ale zająć się dodatkowym zajęciem godzinę, dwie godziny dziennie. Czyli po pracy znajdujesz sobie firmę, która Ci odpowiada, znajdujesz dobry program partnerski, który Ci odpowiada, lub masz swój własny produkt, którego wytworzyłeś i jesteś w stanie go promować i zaczynasz go promować godzinę, dwie dziennie. Oczywiście, że w pierwszym miesiącu nie licz na krocie, że zarobisz od razu drugą wypłatę, bo tak nie jest, to się po prostu nie zdarza. Ale i tak, nie zwolnij swojego szefa w pierwszym miesiącu.
I nie zwolnisz swojego szefa, nie? W przyszłym miesiącu.
Natomiast co się może okazać? Systematyczna praca, godzina, dwie dziennie, spowoduje to, że po kilku tak naprawdę tygodniach, po kilku miesiącach będziesz miał, zarabiał dodatkowo te trzysta pięćset złotych.
Dokładnie.
Niech to będzie trzysta pięćset złotych dodatkowych pieniędzy. Co to oznacza, że masz o tyle więcej na przyjemności. Ale potem z tych pięćset złotych zrobi się tysiąc złotych, potem zrobi się dwa, potem zrobi się pięć, potem zrobi się dziesięć, potem zrobi się kolejne kwoty i to naprawdę pokaźne, dlatego że nie od razu Kraków zbudowano. Jeżeli chciałbyś zostać influencerem, to nie stawiaj etatu teraz. Po prostu zrób to systematycznie, zrób to powoli, przygotuj się do tego, odłóż pieniądze, ale przede wszystkim naucz się tego zawodu.
Dokładnie.
A jak się nauczyć tego zawodu, jak zostać influencerem? Może Marcin, masz jakiś pomysł?
Pewnie. Pewnie, że mam pomysł. Właśnie trzeba mieć pierwszy pomysł. <laughs> Czyli w pierwszej kolejności trzeba mieć pomysł na siebie i to w każdym, jakby w każdej branży dzisiaj jesteśmy w stanie znaleźć influencera, tak? Powiem już tak o takim skrajnym przypadku, czy skrajnym, nie wiem, dla nas to jest skrajny może, ale w Stanach to może jest okej, gdzie dziewczyna sprzedaje po prostu swoją wodę po, po kąpieli, tak?
Tak.
Za trzydzieści dolarów.
Sam bym dzisiaj kupił.
<laughs> Za trzydzieści dolarów za butelkę. I, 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 i co? No i ma tam miliony followersów, tak? Setki tysięcy i tak dalej. No i, i ktoś gdzieś...
To cztery miliony followersów.
Dokładnie. I teraz kwestia jest taka, że my dzisiaj byśmy się zastanowili, pomyśleli nad tym, no jak to jest możliwe, tak? No jak można sprzedawać wodę po, po swoim, po, po swoim kąpaniu? No ale jak widzimy, że są takie właśnie skrajne, tak, przypadki ludzi, którzy po prostu zarabiają na, na właśnie influ, jako, jako influencer, no to ty tak samo dzisiaj, jeśli masz jakiś pomysł, jesteś w czymś dobry, tak, masz, masz jakieś ponadprzeciętne umiejętności lub w ogóle masz jakiś fajny pomysł na siebie, to po prostu to wykorzystaj, tak? Wykorzystaj to i zacznij mówić do, do ludzi. Oprócz tego e, pomyśl, co możesz dać światu, bo też influencerstwo to jest jedna sprawa, ale druga sprawa, trzeba było się zastanowić, jak to zrobić wartościowo, czyli jak być wartościowym jeszcze na tym rynku, bo to, żeby zrobić szum i być tam, powiedzmy, nie wiem, gwiazdą jakąś tam jednego sezonu, no to to nie jest, to nie jest żadna filozofia. Z drugiej strony ważne jest to, żeby po prostu dawać wartość te, tym, tym osobom. I teraz zastanów się, jakie, co, jakie masz swoje cechy unikalne, co masz, jaki masz swój talent taki, który mógłbyś po prostu eksponować, pokazywać innym ludziom, albo jaki jest dzisiaj problem, tak, na rynku, który ty jesteś w stanie rozwiązać. No i po prostu o tym mów. I, i, i kiedy będziesz naturalny, kiedy będziesz po prostu wartościowy i naturalny, nie będziesz nikogo udawał, no to przyjdą ludzie, którzy będą chcieli cię słuchać. sto procent.
Tak, to powiedziałeś, Marcin, fajną rzecz, wartość przede wszystkim, jaką dajemy, ponieważ są ludzie, influencerzy znani z tego, że są znani, czy są tak zwani celebryci też w telewizji, ale tak zwane to nie ma za tym, nie idzie za tym wartość.
Tak. Tak. I nic z tego nie wynika.
W związku z tym to są to gwiazdy często jednego sezonu. Pokazali siebie, są znani, natomiast za trzy lata już nikt ich nie pamięta, oni wpadają w dużą depresję, ponieważ nie wiedzą, dlaczego ludzie o nim zapomnieli. Ale trzeba zadać pytanie, ale jaką wartość dajesz światu? Co takiego wnosisz do tego świata?
Tak.
W moim akurat poprzednim live opowiadałem, jak byłem rok temu w Skandynawii, zwiedzałem całą Skandynawię i tam ludzie opowiadali mi o fajnych rzeczach. Te powiedzieli mi tak, skoro nie dajesz nic do świata, tylko bierzesz od niego, to jesteś pasożytem.
Dokładnie.
Tak? Pasożytem jesteś. W związku z tym pomyślałem sobie, fajnie, żeby coś robić wielkiego dla świata. Moją misją jest inspirować ludzi do działania, aby przede wszystkim stawali się jeszcze lepsi i tworzyć firmy, które zmieniają świat. Ale pomyślałem sobie, co mogę dać jeszcze tu i teraz dla świata. Jest problem ze smogiem, tak? Dlatego stworzyłem razem z moim zespołem fundację siedem Health Foundation. siedem Health Foundation to jest fundacja, która właśnie wspiera, czyli chcemy posadzić milion drzew, milion drzew w całej Polsce, stworzyć zielone płuca Europy po to, żeby mieć lepsze powietrze, właśnie lepszy klimat, żebyśmy swobodnie mogli oddychać, po to, żebyśmy mogli to zostawić na pokolenia po sobie. Ponieważ my umrzemy ze starości, ale prawdopodobnie nasze wnuki umrą nie ze starości, tylko właśnie ze względu na zmiany klimatyczne, które, które się będą odbywały. Także akurat to jest moja misja i zawsze zachęcam osoby, które chciałyby się przyłączyć do sadzenia drzew. Chcemy ten milion drzew posadzić. Koszt jednego drzewa to jest sto złotych, czyli szukamy osób, które będą chciały zainwestować sto złotych i dostać certyfikat na jedno konkretne drzewo, albo też przyłączyć się z nami i pojechać posadzić właśnie te drzewa właśnie w całej Polsce. Dlatego teraz współpracujemy z nadleśnictwami.
A słyszałeś o tym w Etiopii? Co zrobili ostatnio?
Tak, w Etiopii jest trzydzieści pięć milionów drzew.
Więcej. Chyba trzysta milionów.
Tak? A, to jakoś tak, kwota astronomiczna, tak, tak.
No, ja w ogóle dla mnie to była porażająca. <laughs> No właśnie.
Także w Etiopii po prostu, bo klimat się zmienia, w związku z tym posadzono aż tyle drzew.
Mhm.
Skoro Etiopia potrafi, to pytanie, czemu my Polacy nie chcielibyśmy zrobić? Ja chciałbym to z moim zespołem oczywiście zmienić.
Dokładnie.
Dlatego też między innymi nagrywam te live'y, aby pokazać przede wszystkim, że jest coś takiego jak influencer. Możecie być nie tylko pracownikami etatowymi, nie tylko przedsiębiorcami budując firmy za duże pieniądze, ale można zacząć jako influencer z niewielką inwestycją. Dlaczego? Bo trzeba mieć telefon, i trzeba mieć internet i trzeba mieć pomysł. Marcin powiedział o pomyśle.
Tak.
I trzeba pomyśleć, jaką wartość chcę dać dla świata. Jeżeli masz własny produkt, super. Jeżeli nie masz, znajdź program partnerski, który Tobie odpowiada. Marcina poznałem, kiedy Marcin przyszedł akurat do jednej z moich firm medycznych i powiedział, że powiedział, chciałbym robić z Tobą biznes. Okazało się, że zrobił i to zrobił od razu w dwa miesiące. Znalazł trzystu klientów, którzy kupili najdroższe pakiety medyczne i w cztery miesiące dostał B M W. W związku z tym, no, jako jej pierwszy, jedyny to zrobił w cztery miesiące na B M W, do, tym, do tej pory akurat nim jeździ. Dzisiaj mieliśmy okazję tutaj właśnie podjechać na plażę.
Tak.
To się okazuje, że Marcin to potrafi, dlatego zaprosiłem go do programu, bo wie, jak to zrobić, wie przede wszystkim, jak zostać influencerem, bo już przeszedł tą drogę. Pytanie właśnie teraz, Marcinie, jaką radę dałbyś tym osobom początkującym, co powinni zrobić, żeby zostać influencerami?
W pierwszej kolejności to, to, to zacząć, nie? To znaczy tak, pomysł to jest jedna sprawa, ale nawet jak jeśli nie masz pomysłu, to wejdź na live i powiedz, że nie masz pomysłu. <laughs> Tak, to jest, to jest najlepsze.
Tak. Tak, w ogóle pozdrawiamy osoby, które zaraz weszły na live, żeby nam pomacha, pomachajcie nam, tak, pomachajcie nam lub dajcie serduszko, jeżeli ten program Was interesuje, jeżeli ten temat Was interesuje oraz oczywiście, jeżeli możecie, udostępnijcie.
No. No właśnie. Tak. Oczywiście, tak, udostępnijcie, zalajkujcie, dajcie serduszka, bo takie już lajki to tam wiecie, to już jest pospolite. Serca, serca, tak?
Tak, sercem do świata, do ludzi.
<laughs> No właśnie, tak, tak, tak. Słuchajcie, także tak, w pierwszej kolejności zacząć, nie? Bo to jest na takiej zasadzie, że zacznij z tym, z tym, co masz tu i teraz, tam tu, gdzie jesteś, bo niektórzy przygotowują się do tej roli, powiedzmy, marketera internetowego czy influencera ileś tam czasu. Muszą wszystkie książki przeczytać, to i tamto i problem polega na tym, że je, są naćpani tą wiedzą w cudzysłowie, ale tak naprawdę nie, zadzia- nie działają, nie? I teraz kwestia jest taka, żebyś wszedł i zrobił, powiedział światu, na przykład współpracuję z jakąś firmą X Y Z, wejdź sobie na, na swojego, na swój profil normalnie na Facebooku i powiedz, że słuchaj, współpracuję z taką i z taką firmą, mamy dostępne to, to i to, tyle, zgłoś się do mnie, dzisiaj zrób to, zrób to, takie wyzwanie dla Ciebie, nie? A później z biegiem czasu, kiedy będziesz na przykład to robił codziennie albo trzy razy w ciągu tygodnia, przyjdzie ten pomysł na Ciebie, na, na, na siebie, czyli przyjdzie do Ciebie pomysł taki, który będziesz mógł po prostu jeszcze bardziej eksponować i będziesz robił tą prze-, bardziej przemyślaną strategię. Czyli zacznij z tym, co masz tu i teraz, jeśli czujesz, że chcesz coś po prostu dać światu. To jest taka pierwsza rada. Tak, Daniel, nie?
Tak, to jest dobra, dobra rada. Ale Marcinie, powiedz mi też, bo to mnie interesuje, dlaczego akurat wybrałeś pośród tylu produktów akurat dobra luksusowe?
Tak. Mhm.
Bo Marcin sprzedaje dobra, które są bardzo luksusowe, czyli usługi medyczne i usługi prawne, czyli nie poszedł tak jak powiedzmy po taniości, ale poszedł do jakościowych klientów.
Mhm.
Dlaczego akurat takie produkty wybrałeś?
Znaczy tak, w pierwszej kolejności to potrzeba, to jest raz, a dwa to jest to, że i do innego jakby sortu, może to źle zabrzmi, ale po prostu do innej półki klientów trafiamy, tak? Do innych ludzi z, z inną mentalnością i też do ludzi, którzy mogą zostać na, z naszymi potencjalnymi partnerami na dłużej, tak? Czyli to nie są osoby, które po prostu naj, najnormalniej w świecie dzisiaj, tu i teraz po prostu chcą spożytkować to, co to nie wiem, co zarobią i tak dalej, tylko po prostu chcą zmienić kawałek świata, na przykład mieć właśnie wpływ na jakichś innych ludzi, tak? I dostarczać jakościowych po prostu rozwiązań na tu i teraz dla ludzi, co, co wnosi jak, jakąś zmianę po prostu do, w życie, tak? Można promować wiele rzeczy, jak ja to mówię kolokwialnie, od kondona po rakiety możemy dzisiaj wszystko promować w internecie, ale pytanie jest, czy ty chcesz się z tym utożsamiać, czy po prostu two-, masz facjatę tylko jedną i teraz pytanie jest, czy ty chcesz się z tym utożsamiać. Zadaj sobie to pytanie, czy chcesz za dwa, trzy, pięć, dziesięć lat być utożsamiany z tą firmą, czy z tym produktem, który dzisiaj promujesz. Jeśli tak, okej, ale jeśli nie, pomyśl o czymś innym, wejdź w inną prestiżową branżę. Polecamy.
Powiedziałeś właśnie coś fajnego. Pytanie do Ciebie, z jakim produktem chciałbyś się utożsamiać? Tak. Czy z jakim produktem i taki produkt powinieneś akurat wybrać? Dobrze, może w takim razie na koniec, co byśmy jeszcze mogli poradzić przyszłym i obecnym influencerom? Co takie osoby powinny przede wszystkim nie robić? O, to jest dobre pytanie. Czego nie powinni robić?
Spamować, tak? Spamować na Facebooku i mówić, że mój produkt jest najlepszy, moja firma jest najlepsza, wywalcie. Kolejne rzeczy, nie wstawiać jakiś, powiedzmy, nic nie musisz, tylko wejdź, zarabiaj, klikaj, wywalić. Jeśli ktoś Ci dzisiaj oferuje biznes bez ryzyka, bez inwestycji, bez niczego, uciekać, tak? Czyli w pierwszej kolejności zgłosić się do osób, zobaczyć, które coś już osiągnęły, tak? Takie jak na przykład Daniel, który jest aniołem biznesu, zobaczyć, co on robi, sprawdzać, zweryfikować jego, jego działania, zweryfikować jego działalność i wtedy zgłosić się do niego, powiedzieć, słuchaj, chcę zacząć, nie wiem jak, powiedz mi. Kluczowe dzisiaj z tego, co ja patrzę, obserwuję, to jest to, żeby patrzeć i weryfikować rezultaty i to, co zrobiły te osoby, które dopiero dzisiaj na przykład odpalają jakiś projekt, tak? Bo większość ludzi dzisiaj patrzy tylko na projekt, patrzy na cyferki, patrzy na prowizję, jaką może dostać, ale nie patrzy, kto za tym stoi, co to są za ludzie, czy coś osiągnęli, czy, czy jest dobry P R o nich i tak dalej, i tak dalej. Także zweryfikuj bardzo, to jest jakby pierwszy krok, oprócz tego, że wejdź na live'a i, i pokaż, co, co, o czym mówisz i tak dalej, i tak dalej, to dwa, zweryfikuj osoby, z którymi chcesz współpracować. Zobacz, co to są za oso- osoby i przede wszystkim, czy one chcą Ci pomóc. Zobacz, Daniel robi te, te live'y, on nie musi tego robić, tak? Ale robi dlatego, że chce pomóc innym ludziom, bo może być tak, że Ty dzisiaj jesteś w jakiejś ciężkiej, powiedzmy, sytuacji lub chcesz zmienić coś w swoim życiu, chcesz mieć środowisko jakieś, powiedzmy, wspierające i tak dalej, chcesz cokolwiek zmienić w swoim życiu i właśnie natrafiasz na taki live. No i zmienia coś w swoim życiu, bo jesteś w stanie na Messengerze napisać do Daniela i powiedzieć, ty słuchaj, jestem w takiej, takiej sytuacji, co mogę zrobić? I teraz warunek jest tylko, i to jest bardzo ważny warunek, jest taki, że jeśli ten mentor Ci mówi, co trzeba zrobić, to Ty nie dyskutuj, tylko rób to, co on Ci mówi. <laughs> Dlatego tak jest, ta recepta i wykup ją w całości.
Czyli tak zwana recepta od lekarza.
Wykup ją w całości, bo ja zawsze to porównuję właśnie do recepty od lekarza. Zresztą napisałem artykuł na moim blogu marcin oniszczuk kropka p l, zapraszam każdego. I tam sobie jest to porównane, jeśli chodzi o receptę biznesową, do recepty właśnie, którą dostajesz od lekarza. Zobaczcie, jak to jest. Lekarz wypisuje Wam receptę i tam jest konkretne, konkretne lekarstwa, ile, jakie dawkowanie i tak dalej. No to czy jest tak, że idziesz do apteki i na przykład mówisz, dobra, jedynka mi się podoba, to biorę, dwójki, o nie, niekoniecznie, bo tam za duże tabletki na przykład są, tak? Trójkę biorę, okej, nie? I teraz, no jest tak takie zachowanie? No nie, bo wiemy, że jeśli jest ta cała, powiedzmy, procedura, jest cała recepta, to wykupujemy ją w całości, bo chcemy wyzdrowieć. I tak samo jest w biznesie. Jeśli Daniel powie Ci numer jeden, numer dwa, numer trzy, numer cztery, to to po prostu zrób i nie dyskutuj. Dlaczego? Bo on wie coś, czego ty nie wiesz dzisiaj. I tyle. I chce dla ciebie dobrze, no bo jakby nie chciał, no by nie robił tego live'a, prosto.
<laughs> Bardzo dziękuję, Marcinie.
<laughs> Proszę bardzo.
Słuchajcie, moi drodzy, e, dla tych, którzy chcą być influencerami, też jest portal, nazywa się ranking M L M kropka P L. Tam w przyszłym tygodniu będą pojawiały się już od przyszłego tygodnia artykuły na temat właśnie jak zostać influencerem, także portal z ciekawą wiedzą, także już teraz zapraszamy i oczywiście pozdrawiamy wszystkich ludzi, wszystkich influencerów, osoby przede wszystkim, które robią coś w internecie, którzy postanowili zrobić coś inaczej.
Tak jest.
Przede wszystkim tak jak Apple mówi, think different, czyli myśl inaczej, rób inaczej i przede wszystkim zostań z nami. Słuchajcie, kolejny live będę prowadził w sobotę o godzinie drugiej na temat budowania marki osobistej, część druga. Będę akurat w pięknym hotelu Spa na Mazurach i stamtąd będę Wam pozdrawiał. Dlaczego akurat też o tym mówię? Bo bycie influencerem polega na tym, że pracujemy w miejscach, które chcemy, które uwielbiamy, z ludźmi, którymi chcemy, a nie przede wszystkim w czterech kątach zamknięci. Ja przede wszystkim przemieszczam się. Dziś teraz jesteśmy akurat na plaży w Sopocie. Z tyłu widać za nami piękne molo właśnie w Sopocie.
Bo moglibyśmy być w robocie teraz, Daniel. I co by było?
Tak, mog-, moglibyśmy...
<laughs> Nie byłoby live'a.
Tak, moglibyśmy być w robocie, tak, moglibyśmy robić coś, coś innego zupełnie, ale wybraliśmy taki styl życia i też oczywiście polecamy każdemu zrobić coś inaczej w swoim życiu.
Dokładnie.
Moi drodzy, gdybyście mieli jakieś pytania, piszcie śmiało, gdybyście mieli oczywiście jakieś pytania bardzo ważne na privie czy na komentarzu, skomentujcie. Jeżeli ten live Wam się przydał w jakikolwiek sposób, dajcie nam serduszko, udostępnijcie swoim znajomym, pokażcie, że można zrobić coś inaczej, można zrobić coś lepiej.
Śmiało.
A gdybyście chcieli się dołączyć do, do ludzi, którzy do, przede wszystkim też albo do biznesu, na przykład do Marcina, jeżeli chcielibyście się dołączyć, lub tak, czy na przykład pos-, posadzić na przykład milion drzew.
Do biznesu. Tak. Czy do Daniela. <laughs> Czy do nas. <laughs> Tak.
Tak, milion drzew. Zapraszam, odzywajcie się i bądźcie z nami. Pozdrawiamy Was serdecznie z pięknego Sopotu i do zobaczenia.
Papa.
Trzymajcie się.